Protest mieszkańców Jarocina, pikieta poparcia dla ratowników medycznych, którzy domagają się podwyżek od zarządu szpitala. Jak wiemy, no nie mogą się porozumieć w tej kwestii i wy postanowiliście dzisiaj przyjść pod szpital i ich wspierać, tak?
Tak. Wspierać ich żądania i wspierać to, żeby otrzymali te 300 zł pożyczki, bo to nie jest duża kwota i można to zrobić, jeżeli się chce.
Dlaczego właśnie teraz, dlaczego właśnie dzisiaj, dlaczego właśnie w sierpniu 2017 roku? Bo wiemy, że ratownicy od dawna domagają się tych podwyżek.
Ostatnią podwyżkę mieli 9 lat temu i to wszyscy doskonale wiedzą. Nie pamiętam, żeby kiedykolwiek zdarzyło się tak, że były takie protesty, jak w tej chwili się tworzy to wszystko. Zaczęło się ogólnopolscy, wszyscy dostali, nasi ratownicy zostali pominięci we wszystkim. Mieszkańcy popierają protest ratowników medycznych. Nie ma nas dużo, ale zawsze to lepsze niż nic. Lepiej dwie osoby niż wcale. Do naszej manifestacji. Nie ma się czego obawiać, to jest manifestacja pokojowa. Walczymy o nasze wspólne dobro, o dobro ludzi, którzy ratują nam życie. Do wszystkich, którzy nas słyszą, nikt nas nie ogląda na razie. Jest nas mało, ale walczymy o ratowników medycznych, o pracowników technicznych szpitala, o podniesienie pensji, tego, czego żądają ratownicy, którzy ratują nasze życie. Panie starosto, prosimy do nas, jeżeli pan do nas nie wyjdzie, my wejdziemy do pana.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Jestem wnukiem Łara, który walczył bolszewikami na froncie. Był porządnym człowiekiem. Jestem jego wnukiem. Ta pan starosta nie ma wstydu, nie ma ambicji.
Aha, to dobrze, ale nam zależałoby na tym, żeby porozmawiać z ratownikami i z nimi prowadzić negocjacje.
Dobrze, ale mieszkańcy też mają prawo do tej sprawy, tak?
No.
Bo to też zależy od ratowników, zależy.
Oczywiście myślę, że pan starosta wyda stosowne oświadczenie w stosownym czasie.
Ale ja bym chciała, żeby pan starosta wyszedł. Jednak prosiłabym, żeby na chwilę wyszedł.
No. Nie, dlatego państwo nie są stroną w negocjacjach, także uważam.
Ale jesteśmy mieszkańcami Jarocina i nas to dotyczy.
Oczywiście
I szpital nie jest pana starosty, tylko jest Jarocina.
i dlatego cały czas podnosimy i podchodzimy do tego z pełną uwagą, co może pan poświadczyć pan starosta.
No nie widzę. Nie widzę, naprawdę nie widzę.
Także myślę, że jeśli po prostu.
Zdaje pan sobie sprawę, od ilu czas, jak długo trwa już ten protest i do jakiego konsensusu żeście doszli?
Oczywiście i
Do żadnego.
oczywiście cały czas są prowadzone rozmowy.
Ile można rozmawiać?
I myślę, że ratownicy o tym wiedzą doskonale.
Proszę Panią, czy są ratownicy Szanowni Państwo, serdecznie Państwu witam. Rozumiem, jesteście Panie tutaj i panowie w sprawie ratowników. Czy są jacyś ratownicy na dzisiejszej tutaj pikiecie i na waszej wizycie? Proszę Państwa, naszym zamiarem jest zaproszenie ratowników w tej chwili na rozmowy do nas, na salę numer 30, gdyż jak wiemy, tutaj na ulicy nie da się nic ustalić. W związku z tym jeszcze raz zapraszamy ratowników na rozmowy do nas, do starostwa, tam w spokoju nastąpią ustalenia i tam naprawdę będą bieżące rozmowy. Jeszcze raz serdecznie zapraszam ratowników, jeśli takowi są. Natomiast sądzę, że tutaj chyba najczęściej są przedstawiciele ziemi jarocińskiej.
Brać tak wysokie wynagrodzenia, a dla tych ludzi, którzy obsługują mieszkańców Jarocina, nie ma pieniędzy.
Jeszcze raz apeluję i zapraszam na rozmowę. Dziękuję bardzo. Do widzenia Państwu.
Tak się pan odnosi do mieszkańców? Komuchy za... Już jeden nie będę wymieniał, po prostu taki stary komu powiedział, że praca wykonana, a nie zapłacona hańbi człowieka.
Ale wiecie co?
A oni hańbią, bo biorą po 12 tysięcy, cwaniacy.
Jarociński szpital jest bardzo zadbany.
To jest jarociński układ zamknięty.
Cwaniacy.
Mam pytanie, przyszło 15 osób, sporo dzieciaków, to chyba mało jak na 60-tysięczny powiat, no i na 60 tysięcy osób, które mogą być potencjalnymi klientami, tak, osobami, którymi się tutaj ratownicy mogą zająć.
Mało, mało. Mało, bardzo mało. Może się niektórzy będą z tego cieszyć, a ja i tak jestem zadowolona.
Pani jest zadowolona czy nie rozczarowana?
Nie, zadowolona jestem, że chociaż przyszło tyle osób. Myślałam, że nikogo nie będzie.
Powiedziała pani, że starosta was zlekceważył, tak?
No zlekceważył, no był pan ze mną w środku, słyszał pan, o co prosiłam, nie chce z nami rozmawiać, czyli nas zlekceważył.
Będzie kolejny protest? Jakie teraz kolejne kroki?
Zobaczymy, co będzie dalej z naszym szpitalem i czy zostaną ci ratownicy, co są, czy będzie całkiem co innego. Wszystko się okaże po rozmowach z ratownikami. Mam nadzieję, że nam dadzą znać i będziemy wiedzieć, co dalej wtedy robić.
Pani jest ratownikiem medycznym, pracuje pan w Jarocinie, tak?
Tak, pracuję, ale tutaj dzisiaj jestem prywatnie, jako obywatel, nie jako związkowiec, ani nie jako ratownik, a jako obywatel.
No tutaj mamy z górą no 20 powiedzmy dorosłych osób. Był taki moment, że było ich 15, trochę dzieciaków, ale wiadomo, że one tutaj spontanicznie z rodzicami przyszły. Nie jest pan zdziwiony, że tak mało ludzi jakby interesuje się waszym losem?
No wie pan, zaskoczony, może trochę rozczarowany, bo jednak tych ludzi nie ma dużo. Kiedy była to pikieta dla ratowników półtora tygodnia temu, to poszło w świat i w naszym środowisku my bardzo się wspieramy. No a tutaj no niestety, gdzie to jest skierowane do obywateli Jarocina, nie wiem, może troszkę za mała reklama tego wydarzenia dzisiejszego, może do zbyt małej liczby osób to dotarło. No a druga rzecz, no ludzie nie interesują się takimi rzeczami, dopóki coś się nie stanie. Dopiero kiedy brakuje karetki, dopiero wtedy są artykuły w gazecie czy w internecie, że nie było karetki. A no ciekaw jestem, co się stanie 1 czy 2 września, kiedy nie będzie komu pracować po prostu.